Niech pan robi szybko zdjęcie.
Słuchajcie, jedno zdjęcie chcę mieć.
Chodź, synek.
Słuchajcie, jedno zdjęcie chcę mieć, jak pan młody klęczy przed panią młodą, całuje w rękę i daje bukiecik.
O Boże! O Boże!
Przy wszystkich gościach.
O Boże!
A czemu tylko jedno?
Będzie
Bo jak nie wyjdzie? No. Trzeba zjeść.
Uwaga, wszyscy się patrzymy, co oni robią, każdy się na nich patrzy.
Kubusiu.
Klękać?
Czekaj, no tak.
Już klękać?
Uwaga, uwaga. Pocałunek.
Jeszcze jeden.
Uwaga, wszyscy się patrzymy na nich.
Już?
Tak. Jeszcze będzie piękne zdjęcie. Fotografowie robimy zdjęcie. O tak na mnie, proszę, pięknie. I teraz pocałować żonkę wszystkich. O! Pięknie. Teraz zapraszam wszystkich wspólne zdjęcie.
Nie staraj się. Wiem, na co się stać.
Proszę tak, żebym każdego widział stanąć.
Adaś, chodź może ty chcesz.
O! Chłopak, o tak, kucnij.
Chodź, spróbuj to.
Wszyscy mnie widzą? Pani z tyłu, zapraszam. Do przodu, do przodu.
Chodź, synku.
Do przodu. Panowie, pana też dawać. Uwaga, na mnie się patrzymy.
Patrzymy się na pana.
Już się ciemno robi, ale się na mnie patrzymy. Dobra. I teraz zdjęcia para młoda ze świadkami i z rodzicami. I kto chętny, tak?
Wszyscy stoją.
Nie, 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 po kolei. Najpierw sama para młoda.
Może zrobimy.
Teraz według życzenia.
Chodź, synek, ale z dziećmi weźmiemy.
Tak, jak chcecie. A to reszta odchodzimy z tła. Odchodzimy z tła. Uwaga.
No tak, na
Tak. Dziękuję.
Dobra, teraz wy następny w kolejce.
Świadkowie!
Uwaga.
Idź go odłóż.
Ja telefonem będę robił.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Coś jeszcze chce?
Ja ładnie robią.
Chodźcie, no co kurwa, czego czekacie?
Po kolei, po kolei.
Oho!
Po kolei, kolejka.
Pierwsi!
Uwaga, odsuwamy się z tła. Odsuwamy się z tła. Dobra, muszę tak robić. Od obrazu.
Idź. Nie ma już pamięci. Odłóż go do pokrowca.
Dobra. Uwaga. O tak. Dobra.
Chodź, kucharek, chodź.
O, tak jest.
A gdzie jeszcze jeden gdzieś?
Nie biegaj, synu, wstawaj.
Wstawaj,
Wstawaj, wstawaj szybciutko.
Chodź do mamy.
Tu koło mamy, wstawaj.
O mnie, chłopaki. Dobra.
Chodźcie, chodźcie. Tylko nie łapać mi go.
Kurde, futerko mi swoje ten.
No, chłopak.
Synek.
Do mamy albo... O, dobra, uwaga.
Nic, bo kurwa. Trzeba było wziąć kartę naszą, wrzucić i... Już są w domu.
Aj.
No.
Dobra.
Wytniemy.
No ja mam w telefonie, to z telefonu najwyżej potem na komputer przerzucę.
Uwaga, chłopak.
No, to chyba, że.
No ja mam w telefonie sto giga jeszcze.
Tu masz?
sto giga jeszcze.
Słuchajcie, będę chciał mieć zdjęcie, że sami faceci i same kobiety, nie uciekajcie jeszcze. Proszę na bok. Uwaga! Dobra.
I Paulinka jeszcze.
Chodź, Paula.
No.
Może chodź do wujka. Tak.
Nie uciekamy, same zdjęcie, same dziewczyny i sami faceci ma być.
Od kogo zaczynamy?
Od kobiet. Żeby szybko uciekły, bo zimno. Ale na razie jeszcze... O Jezu, przepraszam. Uwaga! Na razie jeszcze, jeszcze, jeszcze zdjęcia na życzenie. Uwaga, odsuwamy się. Odsuwamy się z tła.
Ja mam dwie, to
Uwaga! Jeszcze jedno.
Dzisiaj o dziesiątej. Nie o dziesiątej, tylko o takiej.
Okej. Kto jeszcze? Jak? Wszyscy? Wszyscy już mają na życzenie? To teraz same dziewczyny. A pan młody patrzy, co tu jest, jakie ładne dziewczyny. Wszystkie panie. Same panie.
Idę i
No, leć, leć.
Panowie. W jednym rządku, panie, w jednym rządku. W jednym rządku, panie, i tak, tak fajnie wszystkie te kolanka takie seksowne. A panie w ten, a panie w tamtą.
I my dobrze robimy?
Dajcie mu nagram.
Wyżej. Odwracaj się.
Zgrabne nogi pokazać.
Monia miała
W jednym rzędzie, w jednym rzędzie, w jednym
Kolana pokazywać co pan? Wszędzie?
Jedno obok drugiego.
Zapraszam, obok tej panie.
Chodź, Lidio.
Ale proszę tak ładnie ten. Młoda, ale patrzy na mnie. Tak, i na mnie wszyscy się patrzymy. Pan młody gdzie jest?
Dobrze.
Jestem?
No chodź, popatrz, jakie fajne dziewczyny.
No ja widzę.
Tak, ale tu, tutaj, tutaj, tu stoisz, tu.
Tutaj mogę stanąć sobie?
To i patrz na piękną.
Podziwiaj. Cholera, mamy tam się patrzeć tutaj.
Na razie na mnie, na razie na mnie wszyscy. A pan młody na panią młodą i te wszystkie panie.
Tak.
A teraz zdjęcia, że wszystkie panie patrzą się na panią młodą. O tak. O, a pan młody na mnie, okej.
Głęboko w oczy.
Okej.
Bobek!
Dziękuję. Teraz sami panowie, zapraszam.
A pani młoda tu pewnie.
Chodź, Bobek.
Pani młoda na środku.
Weź Dorota ten.
Pani faceci.
Gdzie ten Wojciech mój?
Dziewczynki uciekać.
Chodź szybko do taty!
Szybko! Olu!
Uwaga, nie zasłaniać kamery. Nie zasłaniamy kamery.
Ciociu, kamera!
Kamera.
O, przepraszam, to ja uciekam.
Chcesz kolanko wysunąć?
Musiu, idź tam do taty.
Chodź.
Idź do taty.
Jak ogrodowe.
Panowie, stajemy po męsku.
Piłkarsku stoimy.
No mogą być ręce w kieszeniach przecież.
Ada. Ada.
Adaś rękę w kieszeni, dawaj.
Wszyscy, na, ale tak jakoś tak, jakoś ładnie, tak ramię do ramienia.
Piłkarsku.
Ramię do ramienia, tak jak panie ładnie.
Jak w murze, no.
Tak, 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 o ładnie.
Tak. Tak.
A tu panowie w tą stronę odwrotnie. Nie, nie, bez kolana.
Kolanko tak? Piętę!
Jedno ramię, o tak.
Ej, o tak gorąco było już zimno.
O tak.
Chodź. <laughs> Piotr.
I na razie pani młoda patrzy się, co tam się dzieje.
No i w ogóle dzisiaj pogoda jaka piękna była, nie?
Wszyscy pani faceci. Teraz wszyscy patrzymy się na pana młodego.
O Jezu, a ona chorowała?
Wszyscy? A pani młoda na mnie. O.
A pan młody gdzie?
Tak gdzie?
Pan młody jest stary.
Dziękuję. Idziemy wejście do sali.
Ona taka fajna, śmieszna była.
Możesz!